Janoszka włączył się do akcji Szyndrowski. Szyndrowski, próba znów rozegrania z Janoszką, ale tym razem dobrze zastawił tę akcję Bartczak, pomagał mu tam Kupisz. Oni wyprowadzają kontrę. Pokazuje się Plizga. Plizga już jest w polu karnym. Grodzicki, rzut karny. A jeżeli Rafał Grodzicki źle zaczął ten sezon, to niestety ten piąty mecz jest kolejnym tego potwierdzeniem.
Nie wiem, to... Wydawało mi się, że to była linia, przed linią może nawet, nie wiem, 5-10 centymetrów. Tak mi się wydawało, że Rafał Grodzicki liczył na to, że będzie szybszy, że uderzy. Natomiast Plizga ma bardzo szybką nogę. Zobaczmy, tutaj był...
A z tej wysokości tego nie ocenimy. Najlepsze by było ujęcie z wysokości pola karnego. Akcja była bardzo dynamiczna.
Plizga jest bardzo szybkim zawodnikiem, ma szybką nogę. Grodzickiemu wydawało się, że on tą piłkę dotknie. Ale piękna akcja, tutaj przy linii już rozpoczęcie tej akcji Bartczaka.
No i popatrzmy, Tomasz Frankowski. Szansa na 153. gola w karierze. Frankowski kontra Perdijić. Frankowski, słupek! A więc i taki as potrafi karnego przestrzelić. To się zresztą Frankowi zdarzyło dwukrotnie w poprzednim sezonie. On później zarzekał się, że za te karne raczej się brać nie będzie. Ostatnio to, że strzela... Nieudana akcja Abbotta. Malinowski, cofnęła się Jagiellonia, oddała środek boiska, wraca na plac gry Porębski. Biegnie Lewczuk, wyprzedził Tymińskiego, Lewczuk zdołał dośrodkować, Piech i Abbott, 1-0, 68. minuta. To był właśnie efekt tego zamieszania, tego przegrupowania w obronie, tego chaosu, który Ruch potrafił wykorzystać pod bramką Jakuba Słowika.
Ale miał nosa trener Fornalik, puszczając Abbotta. Był tam, gdzie trzeba, to jest taki sęp, ale tutaj zobaczmy Lewczuka wchodzącego. To, co powiedziałem, że za mało wchodzi. Obciął się właśnie Porębski, który wszedł przed chwilą na boisko. On tej piłki nie dostał. Miał ją właściwie na nodze, nie trafił w piłkę. To
Pędził od środka boiska, od wejścia, od powrotu na boisko Porębski i tak biegał jak...